Dzisiaj, nawiązując do Ewangelii, chciałbym powiedzieć o czymś, co się niezbyt często w naszym życiu zdarza, a mianowicie jakieś większe przedsięwzięcia. Nie wiem, budowa domu, małżeństwo, wielki projekt. Oczywiście w nawiązaniu do fragmentu Ewangelii. Dzisiaj fragment Ewangelii Łukasza, rozdział od czwarty, od wiersza szesnastego do trzydziestego. W tym fragmencie też mamy do czynienia z bardzo zabawnym zdarzeniem wynikającym z konieczności tłumaczenia tekstu. Ale to zobaczymy, czy się uda o tym wspomnieć. Gdy stoimy przed takim wielkim przedsięwzięciem życiowym, wielkim, bardzo dużym albo nieco mniejszym, to wydaje się, że rzeczą ważną jest dobrze wystartować, dobrze rozpocząć. Mówi się nawet, że dobry start to połowa wykonanej pracy. W kontekście tego dobrego startu też pojawia się element oczekiwania osoby, która podejmuje się tego wielkiego przedsięwzięcia, wsparcia od swoich najbliższych. Wtedy mamy właśnie te szczególne odniesienie do tych, których postrzegamy jako ewentualnie pomocnych. Patrząc na ten fragment wspomniany, mamy do czynienia właśnie z takim początkiem. I jest to przedsięwzięcie nie byle jakie, bo najważniejsze w historii ludzkości. Jezus rozpoczyna swoją zbawczą pracę. I rozpoczyna ją od wizyty w Nazarecie i od odczytania fragmentu z proroka Izajasza. Mając na względzie te aspekty, oczywiście ludzkie, dobry start i ewentualne wsparcie bliskich, widzimy, że Jezus może stać w tej sytuacji w pewnej okoliczności podjęcia decyzji niełatwej, to znaczy adekwatne odniesienie się do tekstu z proroka Izajasza Co konsekwentnie wiąże się z późniejszą koniecznością odniesienia się do tej niechęci do proroka, który pochodzi spośród swoich. I jeżeli tak zrobi, to rzeczywiście pozbawi się ewentualnego wsparcia swojego przedsięwzięcia. Będzie miał tych ludzi na pewno nie po swojej stronie. Doskonale wiemy, że Jezus adekwatnie odpowiada do tekstu i z nim się utożsamia i jasno i wyraźnie mówi, że to słowo dzisiaj się wypełnia tu i teraz w jego osobie. To w pierwszym momencie rodzi zdumienie pośród wszystkich słuchających. Natomiast po chwili mamy do czynienia z kwestionowaniem autentyczności, że ten tekst staje się faktem dzisiaj, tu i teraz. Przez stwierdzenie, czyż nie jest on synem Józefa? Jak to możliwe, żeby ten człowiek stał się wypełnieniem proroctwa Izajasza? Z tego to właśnie względu Jezus odnosi się do tej niechęci do proroka, który jest powołany spośród swoich. I w tym momencie mamy do czynienia z całkowitą utratą ewentualnego naturalnego wsparcia spośród swoich bliskich dla tego wielkiego przedsięwzięcia. Jezus na pewno był tego świadomy. Ale historia nie kończy się tutaj, dlatego że teraz Jezus bierze do ręki swoisty gwóźdź do trumny. Dlatego, że nie poprzestaje na tym, wykazując, że niechętne mają do niego odniesienie jako do proroka powołanego spośród swoich. Teraz Jezus idzie krok dalej, wykazując, że oni sami nie mają wiary w Boga. To wprowadza ich w furię, porywają go i chcą go strącić z krawędzi, w przepaść. Mając na względzie to pragnienie dobrego początku i ewentualnego wsparcia, widzimy, że Jezus, odpowiadając na słowo, które przedstawia mu się do przeczytania, jest temu słowu wierny i dzięki tej wierności traci po pierwsze dobry start, po drugie ewentualne wsparcie. Ale to tylko i wyłącznie z ludzkiego punktu widzenia.
Odnosząc się do tego śmiesznego momentu, w dwudziestym wierszu mamy do czynienia w tłumaczeniu ze stwierdzeniem, które na pewno okaże się być dla ciebie dziwnym, dlatego że polskie tłumaczenie mówi, iż Jezus podał zwój służącemu, a ten zwinął księgę. W sensie podał księgę i służący ją zwinął. E, oczywiście mamy tutaj do czynienia ze zwojem proroka Izajasza, nie z księgą jako taką. Ale wróćmy jeszcze na zakończenie do tego zagadnienia dobrego początku i ewentualnego wsparcia, tych naturalnych oczekiwań i pragnień, które towarzyszą wielkiemu przedsięwzięciu. Co widać po bliższym przyjrzeniu się całej tej sytuacji? Że rzeczywiście Jezus nie utracił dobrego początku i nie utracił ewentualnego wsparcia. Dobry początek to właśnie ta wierność Słowu, które na nim się spełnia. Jezus nie ulega tej pokusie, aby to słowo przemilczeć albo inaczej zinterpretować, aby nie wywołać negatywnej reakcji pośród mieszkańców Nazaretu. Nie. Jezus Chrystus jest wierny temu słowu, które na nim się spełnia. I dzięki tej wierności pokazuje nam, że rzeczywiście najważniejsze przedsięwzięcia w naszym życiu powinny od tej wierności Słowu Boga się rozpoczynać i nasze upatrywanie ewentualnego wsparcia nie ma się odnosić do naszych bliskich, tylko do tej osoby, ku której zwraca się Jezus. A tą osobą jest Bóg Ojciec.